No, już godzina siedemnasta trzydzieści osiem. Eee, przede mną eee, na takim właśnie skrawku pod Chłopskim Lasem, skrawku państwa Sadowskich, gdzie te brzuski yy, ogniska się palą. Mm, córka z mężem, córka Sadowskiego z mężem swoim palą yy, gałęzie brzoz, które były ścięte na jesieni. To troszeczkę podosły liście. I taki ogień. Idę na ten ogień i na ten dym. Yy, także ja paliłem świeczki u Jana i Adama dzisiaj, a państwo Sadowscy, no dobrze, bo nie ma dzisiaj wiatru, to ten ogień się nie rozniesie. Ale, ale, żeby tutaj uważać, bo potem wiatr się może zerwać. I co wtedy? Kiedyś właśnie już też mijałem państwa Sadowskich, jak też palili, ale wtedy walili chwasty suche. A dzisiaj duży ogień. Raz, dwa, trzy ogniska. Cztery, nie trzy. Ale jedno to jest naprawdę duże. Jedno naprawdę duże. No nie ma nikogo. Zastanawiam się, <clears throat> tutaj ognisko minąłem. Zastanawiam się, czy powiadamiać strażaków, ale nie, jeszcze będę wracał. Zobaczę, jak się będzie sytuacja przedstawiała. I tyle, bo już wchodzę do Chłopskiego Lasu i już bardzo słabo mnie widać. Także na razie tyle. W dniu piątego marca. Godzina siedemnasta czterdzieści.